Pani nikogo nie zapraszała, pani będzie, pani będzie miała swoją telewizję i swój program w tej telewizji.
L P R u. Bardzo mi przykro, ale ja prowadzę ten program. Ja jestem autorką tego programu.
E, to jest przedstawiciel komitetu L P R.
Proszę mi wybaczyć, ale ja nie zapraszałam pana.
Sprawa była na zarządzie.
Strasznie mi przykro.
Sprawa była na zarządzie i powiedzieliśmy jedno.
Przepraszam, ja muszę, ja muszę pójść do y, studia.
Dobry wieczór. Pani dyrektor, proszę wytłumaczyć pani redaktor, że to jest
Przepraszam bardzo.
Dobry wieczór, panie prezesie.
przedstawiciel komitetu L P R u i on wchodzi.
Dobry wieczór panu. Panie prezesie, to ja zostałam upoważniona przez pana prezesa Urbańskiego, żeby pan zechciał pozwolić nam zrealizować tę audycję zgodnie ze scenariuszem, bo w innym wypadku będziemy musieli zmienić program z pełnymi tego konsekwencjami.
Tak, panie prezesie? Nie, absolutnie nie. Niech pan mnie posłucha.
To znaczy?
To jest taki komunikat, jaki miałam przekazać panu prezesowi od pana prezesa Urbańskiego.
Aha, dobrze, dziękuję. Czyli ustalenia z zarządu są nieważne, rozumiem, tak? Pani Anita była na zarządzie i słyszała to, co żeśmy wszyscy ustalili na zarządzie.
Przekazałam panu to, do czego pan upoważniony.
Słucham?
Przekazałam panu prezesowi życzenia pana prezesa
Dobrze, ja rozumiem, pani dyrektor.
Ty, pan, pan Roman.
Urbańskiego.
Tak? Halo? Halo? Yy, panie pośle, no nie chcą wpuścić przedstawicieli Komitetu Wyborczego Ligi Polskich Rodzin do, do programu Forum. No powiedziano, że przedstawicielem komitetu zapraszanym nie był pan Janusz Korwin-Mikke, tylko ktoś inny. Poruszałem tą sprawę już na zarządzie, no podobno pan, panie premierze. I powiedziano, że pana... Dobrze, dobrze. Dobrze, dziękuję. Ja nic więcej do powiedzenia nie mam. E,
Pan premier przyjeżdża.
e, powiedział, że przyjedzie. E, pani, pani Anito była na tym zarządzie, słyszała pani, co zarząd postanowił. E, to nie jest tak, że pani Lichocka sobie ustala, kogo zapraszać, kogo nie zapraszać, bo partie polityczne w tym programie same desygnują osoby, które mają przyjść i reprezentować komitet wyborczy. Jest to rzecz skandaliczna, to co się wydarzyło. Ja nic więcej nie powiem. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie. Dziękuję panu.
Nie, ja poczekam. Za chwilę przyjdzie pan premier Giertych i zobaczy pan, co się będzie działo.